Cześć wszystkim, tutaj Tomek z Longboardy.pl. Dzisiaj Wam powiem trochę o desce Riviera Tiki Totem Large. Large, ponieważ decha ta występuje w dwóch modelach, większym i mniejszym. My mamy akurat tą większą, która ma 106 cm długości, 25 cm szerokości, a jej wheelbase to 69 cm. Jak widać, decha od dołu posiada świetną grafię właśnie totemu, stąd też wzięła swoją nazwę. Jest ona nakładana termotransferem, także wystarczy naprawdę na długo, nie zdziera się oraz jest naprawdę wytrzymała. Fajnym patentem w tej desce jest to, że posiada ona kolorowe warstwy, z których jest właśnie sklejana. Jest to hybryda bambusa z włóknem szklanym oraz ze sklejką, co daje naprawdę bardzo przyjemny fleksik, także jeżeli szukasz czegoś na miasto, będzie świetna. W standardzie decha posiada traki Paris oraz kółeczka Divine Road Rippers z niewielkimi wheelbase'ami. Tutaj jest właśnie wycięcia. Zadbał producent o to, żeby nie było wheelbite'a. Doskonały setup właśnie do bujania się po mieście. Daje świetne uczucie płynięcia po prostu po betonie. Naprawdę, naprawdę świetne wrażenia. Niewielki concave. Bardzo fajnie stopa siedzi, bardzo dobrze ulokowana jest. Nie ślizga się dzięki przezroczystemu gripowi, który został tu zastosowany. Właśnie dzięki temu gripowi widać od góry również logo Riviera właśnie z jakąś grafiką. Nadaje to fajnego efektu, smaczku tej desce. Naprawdę fajna decha. Do tego deck posiada tutaj kicktail, który również świetnie nadaje się właśnie na miasto. Podjeżdżamy gdzieś do świateł, podbijamy deskę, łapiemy, czy wskakujemy na krawężnik. Dlatego do wszelkiego rodzaju trików będzie on miał dobre zastosowanie, do manuali, showitów. Świetna będzie. Jeżeli szukacie dechy, która będzie na miasto, do przemieszczania się, do dojazdów do pracy, szkoły, czy właściwie no takich rzeczy, ta decha będzie świetna. Fajny flex, dobry zestaw, świetny setup. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie do nas. Bardzo chętnie odpowiadamy, czy to chodzi o tą dechę, czy o jakąkolwiek inną. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Dzięki wielkie, longboardy.pl.